Sura dwunasta. Józef. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. Alif, Lam, Ra. To są znaki Księgi Jasnej. My zesłaliśmy ją jako Koran w języku arabskim. Być może zrozumiecie. My objawiamy ci ten Koran, aby przekazać ci najpiękniejsze z opowieści. Wcześniej bowiem byłeś między nieświadomymi. Niegdyś powiedział Józef do swego ojca: Ojcze mój, widziałem jedenaście gwiazd, słońce i księżyc i widziałem, jak padają przede mną w pokłonie. Powiedział: O mój synu, nie opowiadaj tego widzenia twym braciom, aby nie uknuli spisku przeciwko tobie. Wszak szatan jest dla człowieka wrogiem jawnym. W ten sposób twój Pan wybierze cię i nauczy wyjaśniania wydarzeń. On dopełni swą życzliwość wobec ciebie i rodu Jakuba, podobnie jak dopełnił ją wobec twych ojców, Abrahama i Izaaka. Zaprawdę twój Pan jest wiedzący, mądry. Były w Józefie i jego braciach znaki dla tych, którzy pytają. Oni powiedzieli: Józef i jego brat są milsi naszemu ojcu niż my. A przecież my jesteśmy gromadą. Zaprawdę nasz ojciec jest w jawnym błędzie. Zabijcie Józefa albo wyrzućcie go na daleką ziemię, aby twarz ojca zwróciła się ku nam, a my będziemy potem ludźmi prawymi. Jeden z nich powiedział: Nie zabijajcie Józefa, lecz wrzućcie go w głębinę studni. Może wyciągnie go jakaś karawana, jeśli musicie to uczynić. Oni powiedzieli: O nasz ojcze, dlaczego nie ufasz nam względem Józefa? My przecież jesteśmy jego szczerymi doradcami. Wyślij go z nami jutro, niech się ucieszy i zabawi, a my będziemy go pilnować. Jakub powiedział: Zasmuci mnie to, jeśli go zabierzecie i boję się, aby nie pożarł go wilk, gdy wy nie będziecie na niego uważać. Oni powiedzieli: Jeśli miałby pożreć go wilk, gdy my jesteśmy taką gromadą, to będziemy przegrani. Zabrali go więc i postanowili wrzucić w głębinę studni. My objawiliśmy mu: Ty opowiesz im o ich czynie, gdy oni nie będą tego przeczuwać. I przyszli do swego ojca wieczorem ze łzami i powiedzieli: O ojcze nasz, odeszliśmy, aby się ścigać, a Józefa zostawiliśmy przy naszych rzeczach i pożarł go wilk. Ty jednak nie uwierzysz nam, nawet jeśli mówimy prawdę.
I pokazali jego koszulę, poplamioną fałszywą krwią. On powiedział: o nie, to wasze dusze popchnęły was do tego, ale cierpliwość jest piękna. Tylko u Boga można szukać pomocy przeciwko temu, co wy opowiadacie. I przybyła karawana i wysłali swego człowieka po wodę. On opuścił wiadro do studni i zawołał: jakaż radosna nowina, jest tu jakiś młodzieniec. I ukryli go niczym towar, ale Bóg wiedział dobrze, co oni czynili. Sprzedali go za marną cenę, za kilka dirhamów odliczonych, nie mieli bowiem zbytnich wymagań. I powiedział ten z Egiptu, który go kupił, do swojej żony: uczyń godnym jego pobyt, może okaże się dla nas pożyteczny, albo weźmiemy go za syna. W ten sposób umieściliśmy Józefa na tej ziemi, aby nauczyć go wyjaśniania wydarzeń. Bóg panuje nad wszystkimi sprawami, ale większość ludzi o tym nie wie. A kiedy osiągnął już dojrzałość, obdarzyliśmy go poważaniem i wiedzą. Tak nagradzamy tych, którzy czynią dobro. Kobieta, w której domu przebywał, usiłowała go uwieść. Zamknęła drzwi i powiedziała: zbliż się. On powiedział: niech Bóg broni, twój mąż jest moim panem i dał mi najlepsze miejsce pobytu. Niesprawiedliwi nie osiągną powodzenia. I ona go pragnęła. I on by jej pragnął, gdyby nie zobaczył dowodu od swego pana. W ten sposób odwróciliśmy od niego zło i nieprzyzwoitość, ponieważ był jednym spośród naszych wiernych sług. Oboje podbiegli do drzwi i ona rozdarła mu koszulę na plecach. Przy drzwiach spotkali jej pana i ona zawołała: jaka może być zapłata dla tego, kto chciał wyrządzić zło twojej rodzinie, jeśli nie więzienie lub kara bolesna? Józef powiedział: ona usiłowała mnie uwieść. A jeden z jej krewnych oświadczył: jeśli jego koszula jest rozerwana z przodu, to ona mówi prawdę, on zaś jest kłamcą. Jeśli jego koszula jest rozerwana z tyłu, to ona kłamie, on zaś jest prawdomówny. Kiedy jej mąż zobaczył, że jego koszula była rozerwana z tyłu, powiedział: to jest jeden z kobiecych podstępów. Zaprawdę wasz podstęp jest wielki. Józefie, zapomnij o tym. A ty proś o przebaczenie za swój grzech, boś zaprawdę zgrzeszyła. Kobiety w mieście mówiły: żona wielmoży pragnie uwieść swego sługę. On wzbudził w niej gorącą miłość. Widzimy ją w jawnym wzbłądzeniu. Kiedy usłyszała o ich złośliwych plotkach, to posłała po nie i przygotowała dla nich przyjęcie.
Każdej z nich dała nóż i powiedziała do Józefa: wyjdź ku nim. Kiedy one go zobaczyły, to ogarnął je taki zachwyt, że pocięły sobie ręce i powiedziały: uchowaj Boże, to nie jest człowiek śmiertelny, to nikt inny jak tylko szlachetny anioł. Ona powiedziała: oto jest ten, z powodu którego mnie potępiałyście. Starałam się go uwieść, ale on stanowczo odmówił. Jeśli jednak nie wykona mego rozkazu, to zostanie uwięziony i znajdzie się wśród poniżonych. On powiedział: Panie mój, więzienie jest mi milsze od tego, do czego one mnie namawiają. Jeśli ty nie odwrócisz ode mnie ich skłonności, to ja skłonię się ku nim i znajdę się wśród głupców. I wysłuchał go Pan i odwrócił od niego ich skłonności. On jest słyszący, wiedzący. Później wydało się im właściwe, gdy zobaczyli znaki, uwięzić go na pewien czas. Razem z nim poszło do więzienia dwóch młodzieńców. Jeden z nich powiedział: widziałem we śnie, jak wytłaczam wino. Drugi zaś powiedział: widziałem we śnie, jak niosę na głowie chleb, który dziobią ptaki. Wyjaśnij nam to, my widzimy, że jesteś spośród czyniących dobro. On powiedział: jeszcze nie dostaniecie jedzenia, które jest wam podawane, a ja wam to wyjaśnię, zanim spełnią się te sny. Tego nauczył mnie mój Pan. Porzuciłem drogę ludzi, którzy nie wierzą w Boga i nie wierzą w życie ostateczne. Poszedłem za religią moich ojców, Abrahama, Izaaka i Jakuba. My nie możemy dodawać Bogu czegokolwiek. To jest łaska Boga dla nas i dla ludzi. Ale większość ludzi jest niewdzięczna. O moi towarzysze więzienni! Czy wielu różnych panów jest lepszych, czy Bóg jedyny, wszechogarniający? Cokolwiek czcicie poza nim, są to jedynie imiona, którymi nazwaliście ich wy i wasi ojcowie. Bóg nie zesłał im żadnej władzy. Rozstrzygnięcie należy wyłącznie do Boga. On rozkazał, abyście nie czcili nikogo oprócz Niego. To jest prawdziwa religia. Ale większość ludzi nie wie. O moi towarzysze więzienni, jeden z was będzie poił winem swego pana, a drugi będzie ukrzyżowany i ptaki będą dziobać z jego głowy. Tak została postawiona sprawa, o którą mnie pytacie. I do tego, o którym sądził, że się uratuje, powiedział: wspomnij o mnie twemu panu. Szatan jednak sprawił, że zapomniał wspomnieć swemu panu i Józef spędził w więzieniu kilka lat.
Powiedział król: widziałem we śnie siedem krów tłustych, które zjada siedem krów chudych. I widziałem siedem kłosów zielonych i siedem kłosów uschłych. O dostojni, wyjaśnijcie mi moje widzenie, jeśli potraficie wyjaśniać widzenia. Oni powiedzieli: jest to mieszanina poplątanych snów. My nie potrafimy wyjaśniać takich snów. Wówczas ten z dwóch, który się uratował, przypomniał sobie po jakimś czasie o Józefie i powiedział: ja przyniosę wyjaśnienie, poślijcie mnie. O Józefie, człowieku prawdomówny, wyjaśnij nam, co oznacza te siedem krów tłustych, które zjada siedem krów chudych i siedem kłosów zielonych oraz siedem uschłych. Być może wrócę do ludzi i być może się dowiedzą. On powiedział: przez siedem lat zasiewajcie jak zazwyczaj. To, co zeżniecie, pozostawcie w kłosach z wyjątkiem niewielkiej ilości, z której będziecie jedli. A potem przyjdzie siedem lat suchych, które zjedzą to, co wcześniej odłożyliście, poza niewielką ilością, którą zachowacie. Potem przyjdzie rok, w którym ludziom zesłany zostanie obfity deszcz i znowu będą wytłaczać owoce. Król powiedział: przywróćcie go do mnie. Kiedy posłaniec przyszedł do Józefa, on powiedział: wróć do swego pana i zapytaj go, jakie były zamiary tych kobiet, które pocięły sobie ręce. Mój pan z pewnością dobrze zna ich podstęp. I zapytał się ich: jakie miałyście zamiary, gdy chciałyście uwieść Józefa? One powiedziały: uchowaj Boże, my nic złego o nim nie wiemy. A żona wielmoży powiedziała: teraz prawda się ujawniła, to ja usiłowałam go uwieść, on zaś jest spośród prawdomównych. To dlatego, aby mój pan wiedział, że nie zdradziłem go podczas jego nieobecności i że Bóg nie prowadzi zdradzieckiego podstępu. Ja nie uniewinniam mej duszy, dusza bowiem jest podatna na zło, jeśli tylko nie zmiłuje się mój pan. Zaprawdę mój pan jest przebaczający, miłościwy. Powiedział król: przyprowadźcie go do mnie, ja zatrzymam go blisko siebie. A gdy z nim porozmawiał, powiedział: od tego dnia masz u nas wysoką pozycję i pełne zaufanie. Józef powiedział: postaw mnie nad spichlerzami tej ziemi, gdyż jestem strażnikiem troskliwym, obeznanym. I tak umocniliśmy Józefa na tej ziemi i mógł się osiedlić gdziekolwiek zechciał. My obejmujemy naszym miłosierdziem kogo chcemy i nie gubimy nagrody tych, którzy czynią dobro.
A nagroda życia ostatecznego jest lepsza dla tych, którzy wierzą i są bogobojni. Potem przyszli bracia Józefa, weszli do niego i on ich rozpoznał, ale oni go nie poznali. Kiedy już zaopatrzył ich w zapasy, powiedział: przyprowadźcie do mnie swego brata od waszego ojca. Czyż nie widzicie, że daję pełną miarę i że jestem najlepszym z gospodarzy? Jeśli nie przyprowadzicie go do mnie, to nie dostaniecie ode mnie nawet jednej miary. I więcej nie zbliżajcie się do mnie. Oni powiedzieli: postaramy się o niego u jego ojca i z pewnością to uczynimy. Józef powiedział swoim sługom: włóżcie ich towar w ich juki podróżne. Może go poznają po powrocie do swojej rodziny i może powrócą. Kiedy powrócili do swego ojca, powiedzieli: o nasz ojcze, odmówiono nam miary zboża. Poślij z nami naszego brata, wówczas będzie nam odmierzone. My zaprawdę będziemy dobrze się nim opiekować. On powiedział: czy mam go powierzyć wam tak, jak niegdyś powierzyłem wam jego brata? Wszak Bóg jest najlepszym z opiekunów, najmiłosierniejszym z miłosiernych. Kiedy otworzyli swe juki, znaleźli swój towar, który został im zwrócony. Powiedzieli: o ojcze, czegóż jeszcze moglibyśmy chcieć? Nasz towar został nam zwrócony i my zaopatrzymy naszą rodzinę. Będziemy strzec naszego brata i dostaniemy ładunek jednego wielbłąda więcej. To będzie miara pewna. On powiedział: ja nie wyślę go z wami, dopóki nie przysięgniecie na Boga, że przyprowadzicie go do mnie z powrotem. Chyba że zostaniecie otoczeni. A gdy złożyli uroczystą przysięgę, on powiedział: Bóg jest poręczycielem naszych słów. I powiedział: o synowie moi, nie wchodźcie wszyscy przez jedną bramę, a wchodźcie różnymi bramami. Nie mogę w niczym wam pomóc przeciwko Bogu, gdyż rozstrzygnięcie należy tylko do Boga. W Nim pokładam moje zaufanie i niechaj Jemu zaufają wszyscy, którzy są ufający. I weszli tak, jak nakazał im ojciec, jednak nie pomogło im to w niczym przeciwko Bogu, ale zaspokoiło tylko pragnienie duszy Jakuba. On posiadał wiedzę, gdyż mu ją daliśmy, lecz większość ludzi nie wie. Kiedy przyszli do Józefa, on przygarnął do siebie swego brata i powiedział: ja jestem twoim bratem. Nie rozpaczaj z powodu tego, co uczynili. A kiedy już zaopatrzył ich w zapasy, to włożył puchar do sakwy swego brata, a potem herold zawołał: O ludzie karawany, jesteście złodziejami! Powiedzieli, zwracając się ku nim: czegóż to szukacie?
Oni powiedzieli, szukamy pucharu króla. Ten, kto go przyniesie, dostanie ładunek wielbłąda i ja za to ręczę. Bracia powiedzieli, na Boga, dobrze wiecie, że nie przyszliśmy po to, aby szerzyć zgorszenie na ziemi i nie jesteśmy złodziejami. Oni powiedzieli, a jaka będzie zapłata za to, jeśli okażecie się kłamcami? Powiedzieli, zapłatą będzie ten, w którego sakwie znajdziecie ukradzione. Tak my odpłacamy niesprawiedliwym. Józef zaczął przeszukiwać inne sakwy, zanim doszedł do sakwy swego brata. Potem wyciągnął puchar z sakwy swego brata. To my podsunęliśmy taki podstęp Józefowi, ponieważ nie mógł zatrzymać swego brata według praw króla, ale Bóg tego chciał. My wywyższamy stopniami, kogo chcemy. Nad każdym obdarzonym wiedzą jest wszechwiedzący. Bracia powiedzieli, jeśli on ukradł, to jego brat ukradł już wcześniej. Józef ukrył to w swej duszy i nie ujawnił im tego. Tylko powiedział, wy jesteście w gorszym położeniu i Bóg wie najlepiej o tym, co twierdzicie. Powiedzieli, o dostojny panie, on ma ojca, leciwego starca. Zatrzymaj jednego z nas zamiast niego. Widzimy, że jesteś człowiekiem czyniącym dobro. Powiedział, niech Bóg broni, abyśmy wzięli kogoś innego niż ten, u którego znaleźliśmy naszą własność. Bylibyśmy wówczas niesprawiedliwi. A gdy stracili już nadzieję, to odeszli na stronę, aby się naradzić. Starszy z nich powiedział, czy nie wiecie, że wasz ojciec wziął od was przysięgę przed Bogiem i że już wcześniej byliście niesprawiedliwi wobec Józefa? Ja nie opuszczę tej ziemi, zanim nie zezwoli mi ojciec. Albo niech Bóg rozstrzygnie za mnie, on jest najlepszym z rozstrzygających. Wracajcie do waszego ojca i powiedzcie, o nasz ojcze, twój syn dopuścił się kradzieży. My poświadczamy tylko to, co wiemy i nie poznaliśmy tego, co niewidzialne. Zapytaj w mieście, w którym byliśmy i w karawanie, z którą przybyliśmy. My przecież mówimy prawdę. Jakub powiedział, o nie, to wasze dusze popchnęły was do tego, ale cierpliwość jest piękna. Może Bóg zwróci mi ich wszystkich. On jest bowiem wiedzący, mądry. Odwrócił się od nich i powiedział, o jakże żal mi Józefa. Jego oczy zbielały ze smutku i nie przestawał się dręczyć. Oni powiedzieli, na Boga, przestań wspominać Józefa, bo osłabniesz z żalu albo doprowadzisz się do zguby.
On powiedział: ja tylko powierzam Bogu moją gorycz i mój smutek. Wiem od Boga to, czego wy nie wiecie. O synowie moi, idźcie i rozpytujcie się o Józefa i jego brata. I nie traćcie nadziei we wsparcie Boga, gdyż we wsparcie Boga tracą nadzieję tylko ludzie niewierni. Kiedy ponownie przybyli do Józefa, powiedzieli: o dostojny panie, nieszczęście dotknęło nas i naszą rodzinę i przynieśliśmy towar niewielkiej wartości. Daj nam jednak pełną miarę i okaż nam miłosierdzie, bo Bóg nagradza okazujących miłosierdzie. On powiedział: czy wiecie, coście uczynili Józefowi i jego bratu w waszej nieświadomości? Oni powiedzieli: czyżbyś był Józefem? On powiedział: ja jestem Józefem, a to jest mój brat. Bóg okazał nam łaskę. Zaprawdę, kto boi się Boga i jest cierpliwy, to Bóg nie zgubi nagrody dla tych, którzy czynią dobro. Oni powiedzieli: na Boga, Bóg wywyższył cię nad nami, a my z pewnością byliśmy grzesznikami. Powiedział: dzisiaj nie spadną na was żadne zarzuty. Niechaj Bóg wam wybaczy, On jest najmiłosierniejszy z miłosiernych. Idźcie z tą moją koszulą i zarzućcie ją na twarz mego ojca, a on odzyska wzrok. Potem przyjdźcie do mnie razem z całą waszą rodziną. Jak tylko karawana stamtąd wyruszyła, ich ojciec powiedział: zaprawdę czuję zapach Józefa. Nie myślcie tylko, że jestem osłabiony na umyśle. Oni powiedzieli: na Boga, zaprawdę ty wciąż jesteś w starym złudzeniu. A kiedy przyszedł posłaniec z dobrą wieścią i zarzucił koszulę na jego twarz, on odzyskał wzrok i powiedział: czy nie mówiłem wam, że dzięki Bogu wiem to, czego wy nie wiecie? Powiedzieli: o Ojcze nasz, proś dla nas o przebaczenie naszych grzechów, bośmy zaprawdę byli grzesznikami. Powiedział: będę prosił dla was o przebaczenie mego Pana. On jest przebaczający, miłościwy. Kiedy weszli oni do Józefa, on objął swych rodziców i powiedział: wejdźcie do Egiptu bezpiecznie, jeśli Bóg tak chce. On podniósł rodziców wysoko na tron, oni zaś padli przed nim na twarz. Józef powiedział: o ojcze mój, oto jest wyjaśnienie mego dawnego widzenia. Mój Pan uczynił je prawdą, on okazał mi dobroć, gdy uwolnił mnie z więzienia i przyprowadził was z pustyni, po tym, gdy szatan zasiał niezgodę między mną a moimi braćmi. Zaprawdę mój Pan jest wiedzący, mądry.
Panie mój, Tyś dał mi nieco władzy królewskiej i nauczył wyjaśniania wydarzeń. Stwórco niebios i ziemi, Tyś jest moim obrońcą na tym świecie i w świecie ostatecznym. Weź mą duszę jako poddanego Twej woli i połącz mnie ze sprawiedliwymi. To jest jedna z opowieści o tym, co ukryte, które Tobie objawiamy. Nie było cię z nimi, gdy oni uzgadniali swoje plany, obmyślając podstęp. I nie uwierzy większość ludzi, choćbyś bardzo tego pragnął. Ty nie prosisz ich za to o żadną nagrodę. To jest tylko napomnienie dla światów. Ileż jest znaków w niebiosach i na ziemi, obok których oni przechodzą i od których się odwracają. Większość z nich nie wierzy w Boga, a tylko dodaje mu współtowarzyszy. Czy oni są pewni, że nie dosięgnie ich kara Boga, albo że nie dosięgnie ich godzina, gdy nawet tego nie dostrzegą? Powiedz, oto jest moja droga. Wzywam do Boga z jasną wiedzą, ja i ci, którzy idą za mną. Chwała Bogu, że nie jestem spośród niewiernych. I przed Tobą my posyłaliśmy ludzi spośród mieszkańców miast, którym daliśmy objawienie. Czyż oni nie wędrowali po ziemi i nie widzieli, jaki był koniec tych, którzy byli przed nimi? Wszak siedziba życia ostatecznego jest najlepsza dla tych, którzy są bogobojni. Czy wy tego nie rozumiecie? Kiedy posłańcy stracili nadzieję i sądzili, że zostali uznani za kłamców, wtedy przychodziła do nich nasza pomoc i byli ocaleni ci, których chcieliśmy ocalić, ale nie można odwrócić naszej kary od ludu grzesznego. W ich opowieściach jest nauka dla ludzi rozumiejących. To nie jest opowieść wymyślona, ale potwierdzenie tego, co było wcześniej, dokładne wyjaśnienie wszystkich rzeczy, przewodnictwo i miłosierdzie dla ludzi, którzy wierzą.